Siemanko, witam w mojej kuchni. Ze mną jest Dagna, Witold, Eustachy i Bożydar. A tak na serio jest 19 maja, piątek, no i przygotowałam taki fragment. Także i wy teraz doznajecie smutku. Znowu jednak was zobaczę i rozraduje się serce wasze. No to Jezus mówi, że rzeczy materialne sprawiają, że szczęście jest ulotne, czyli po prostu ciągle mija. I jedyna możliwość, żeby być w pełni szczęśliwym, to jest zaprzyjaźnić się z Chrystusem. Dlatego dzisiejszym challenge'em będzie, abyście zrobili coś, co sprawia wam radość. Pamiętajcie też o subskrypcji i łapce w górze. Cześć!